Przed przystąpieniem do montażu drzwi należy sprawdzić zgodność zakupu. Otworzyć opakowanie, nie naruszając styropianu, kartonu oraz etykiet producenta. Należy sprawdzić zgodność z zamówieniem oraz kompletność zestawu. Następnie wyjmujemy wszystkie elementy tak, aby ich nie uszkodzić, nie porysować. Styropian odkładamy w bezpieczne miejsce. Przyda nam się przy montażu. Następnie przechodzimy do demontażu tunelu. Aby nie porysować okleiny, należy podłożyć styropian, który był w opakowaniu, pod elementy ościeżnicy. Ościeżnicę układamy na podłodze. To są elementy, dzięki którym połączymy ze sobą naszą ościeżnicę. Po zlicowaniu brzegów ościeżnicy dokręcamy spinkę, która połączy nam elementy. Następnie w wywiercone otwory wkładamy plastikowe tuleje i łączymy oba elementy wkrętami. Podobną czynność wykonujemy z drugiej strony naszej ościeżnicy. Bardzo ważnym elementem przy montażu naszej ościeżnicy jest zabezpieczenie dolnej części. W tym celu wykorzystujemy silikon bezbarwny. Zabezpieczy nam on spód przed wilgocią. Nanosimy warstwę silikonu i rozprowadzamy po dolnej części tunelu. Po wyschnięciu silikonu możemy wstępnie ustawić naszą ościeżnicę w otworze ściany. Kiedy jesteśmy pewni, że wszystko pasuje, przy użyciu klinów mocujemy ościeżnicę. Przy osadzaniu naszej ościeżnicy pamiętajmy o zachowaniu pionów. Używamy do tego poziomicy, najlepiej długiej. Zanim użyjemy piany montażowej, sprawdźmy też, czy odległości w ościeżnicy są równe. Przed użyciem piany montażowej musimy jeszcze zamontować rozpórkę wypora. Potrzebujemy dwóch sztuk pośrodku naszego otworu i na samym dole. Po zamontowaniu rozpórki jeszcze raz sprawdzamy poziom i pion, czyli liniowość naszej ościeżnicy. Kiedy upewnimy się, że wszystko jest ok, możemy użyć piany montażowej. Kiedy piana montażowa zastyga, my przechodzimy do montażu toru jezdnego drzwi. Po rozpakowaniu sprawdzamy, czy mamy wszystkie elementy. Nasz zestaw zawiera dwa stopery, dwa wózki, uchwyty do skrzydła, uchwyty do szyny, prowadnicę dolną, kołki montażowe, I zestaw do montażu uchwytów szyny i uchwytów skrzydła. Teraz możemy przejść do montażu wózka jezdnego. Tutaj mamy dół wózka, a tutaj jest góra. W szczelinę naszego wózka wkładamy nakrętkę, od góry przez otwór wkładamy śrubę i dokręcamy. Następnie wsuwamy w listwę uchwyty. Zewnętrzne uchwyty montujemy 10 cm od krawędzi listwy. Trzy pozostałe po środku, mniej więcej w równych odległościach. Po ustawieniu uchwytów na listwie dokręcamy je przy użyciu śrub, które mamy w zestawie. Kolejny etap to docięcie listewki na szerokość ościeża. Przechodzimy do montażu belki odbojowej. Odbój należy przymocować do ściany. W tym celu docinamy kątownik na długość naszego ościeża. Robimy w nim dwa otwory, aby za pomocą kołków szybkiego montażu zamontować go. Następnie przymocowujemy go do ściany. Po zamontowaniu kątownika przy pomocy poziomicy zaznaczamy miejsce, w którym będzie zamontowana belka dystansowa. Podobnie jak w kątowniku, tutaj także nawiercamy dwa otwory. Następnie belkę przymocowujemy do ściany za pomocą kołków szybkiego montażu. Kolejny etap to docięcie belki podstawowej do długości naszej listwy aluminiowej. Kiedy długości się już nam zgadzają, należy wykonać w belce 5 otworów w regularnych odstępach. Wokół otworów należy wykonać też frezowanie na głębokość około 3 mm. Następnie przykładamy belkę do naszej ościeżnicy, licując z kątownikiem i w zamontowanym kątowniku na listwie dystansowej wiercimy otwory. Następnie za pomocą kołków szybkiego montażu montujemy listwę. Przechodzimy teraz do montażu systemu przesuwnego. Na listwach montażowych montujemy prowadnicę za pomocą uchwytów dołączonych do zestawu. Za pomocą czarnych wkrętów przykręcamy uchwyty do listw montażowych. Kolejny etap naszego montażu to zamontowanie drzwi. W tym celu rozpakowujemy je z folii zabezpieczającej, uważając, aby nie zgubić elementów, które są w opakowaniu. Kolejnym etapem naszego montażu jest montaż rolek do skrzydła. Montujemy uchwyty, do których przykręcona będzie śruba z rolką zamontowaną w listwie aluminiowej. W tym celu nawiercamy w skrzydle otwory, następnie mocujemy uchwyt za pomocą wkrętów. Po zamontowaniu uchwytów do listwy aluminiowej wprowadzamy wózek jezdny. Następnie śruby od wózka jezdnego wsuwamy w uchwyty zamontowane na naszym skrzydle. Pozostaje nam jeszcze tylko dokręcić śruby w wózku jezdnym, zabezpieczając przed wysunięciem. Śruby te służą nam jednocześnie do ustawienia wysokości naszego skrzydła.
Następnie do ościeżnicy za pomocą wkrętów montujemy listwę odbojową. Jednym z kolejnych etapów jest zamontowanie prowadnika dolnego. W naszym wypadku jest on montowany za pomocą wkrętów, ponieważ montujemy go w panelach. Teraz należy zamontować ograniczniki w prowadnicy. Należy dopasować ich rozstaw do położenia skrzydła w stanie otwartym i zamkniętym. W tym celu domykamy skrzydło, dosuwamy ogranicznik, otwieramy skrzydło i dokręcamy śrubę ogranicznika. Podobną czynność wykonujemy z drugiej strony, montując ogranicznik otwarcia drzwi. Ostatnim elementem naszego montażu jest montaż maskownicy. W tym celu zakładamy maskownicę od góry na zamontowaną listwę dystansową, następnie używając wkrętów montujemy maskownicę właśnie do listwy dystansowej.